Mam ciekawy problem z mierznicą czarną. I teraz szukam rozwiązania w myśl zasady, że problem jest rozwiązaniem. <laughs> I słuchajcie, mierznica czarna to jest takie zioło. Ona taki ma charakterystyczny zapach. I później kwitnie, tak ładnie kwitnie i nawet przyciąga owady. Ale bardzo jest u mnie w moim ogrodzie ekspansywna. I ma dość taki gruby, taki ładnie rozbudowany korzeń. Większe egzemplarze trudno nie jest wyrwać. Poza tym chyba rozrasta się też przez korzenie, ale też rozsiewa się jak szalona chyba. Jakkolwiek się rozmnaża, tak u mnie zawsze, no tu ją akurat w tym miejscu tu zostawiam i jakoś jej nie... W niektórych miejscach ją zostawiam, być może dlatego się rozsiewa po prostu wszędzie. I opowiem Wam jeszcze jakiś czas temu, 2 czy 3 lata temu, już ją tu zauważyłam. No i ona naprawdę, wiecie, znaczy problem z nią jest taki, że ona jest bardzo duża, <laughs> bardzo duża rośnie, przesłania inne rośliny i no i rozchodzi się, po prostu prowadzi swoją ekspansję. I jeśli rośnie w warzywniku, zagłusza, jeśli rośnie wśród kwiatów, zagłusza po prostu inne rośliny. No i co ja sobie wymyśliłam kilka lat temu, kiedy tam o niej też pisałam na blogu, bo oczywiście każda roślina to jest zioło też prawie, <laughs> ją można jakoś wykorzystać, więc w myśl tej zasady, że rośliny nam zasady, czy takiego domniemania, jakkolwiek to nazwać, że rośliny nam pokazują, pojawiają się w naszym obszarze, wokół nas, wtedy, kiedy my ich potrzebujemy. Mówi się tak. Kiedy one się pojawiają, dają nam znać, że no na przykład powiedzmy mamy jakieś schorzenie i te rośliny się do nas jakby przychodzą. To jest tutaj z pogranicza gdzieś tam, jest to taka teoria. Nie wiem, kto to wymyślił, natomiast do mnie to częściowo przemawia, jestem w stanie w to uwierzyć, bo to już jest taka kwestia, czy się przyjmuje coś takiego, czy nie. No tak czy siak poczytałam wtedy o tej mierznicy i myślę, no dobra, przyszła do mnie, no to dobra, to dlaczego ona teraz do mnie przyszła, co mi jest? <laughs> Co mi jest? Co jest ze mną nie tak? Nie, no i tam w opisie tego zioła, na co ona jest, tam jest między innymi, że no na to, na tamto, na jakieś tam, wiecie, stany depresyjne, w ogóle coś tam się sobie, o kurczę, dobra, <laughs> zasuszę sobie i będę piła. I zasuszyłam sobie. I słuchajcie, próbowałam pić, ale nie smakuje mi. Nie smakuje mi, jest niesmaczna dla mnie.
I nie piłam jej tak naprawdę wcale dużo, mimo że ją ładnie ususzyłam i wszystko fajnie, ale nie piłam jej, no i tak się to skończyło. A mierznica dalej jest i dalej chyba mi coś chce powiedzieć, ale już naprawdę nie wiem co. <laughs> I jednak części z niej muszę się pozbyć, ale jest bardzo, bardzo uparta i zaraz Wam pokażę, gdzie jest najbardziej uparta i gdzie najbardziej mi przeszkadza. W irysach. Właśnie tu. W zeszłym roku ją myślałam, że wypleniłam już co do korzonka. Naprawdę. Ale ona jest tu wszędzie. Teraz jest wszędzie. Tu jest krwawnik. Krwawnik jest spoko. Wszędzie, słuchajcie, jest. I ona się tak tymi korzeniami tak... Te korzenie będą tu wszędzie jej. Bo jak je się chce wyrwać, to one się tak ciągną. I nie umiem, po prostu nie umiem się <laughs> jej stąd pozbyć. Urywam ją, żeby mi nie zagłuszała, ale po prostu jak będzie szedł sezon, jak ona będzie rosła, ona się rozrośnie tu strasznie. A w zeszłym roku wcale jej tu nie było, była w jednym miejscu. Gdzieś tam niedaleko tych irysów też. Ale była, myślałam, że ją opanowałam. I słuchajcie, nie opanowałam jej. I jest tutaj nawet trawy nie rosną. Trawy tutaj wypleniłam. Rosną pojedyncze jakieś, które tam można urwać albo wyrwać. Ale ta, i słuchajcie, stąd jest bardzo trudno ją wyrwać, bo te korzenie irysów, one są, wiecie, te bulwy tak na zewnątrz, a ona jest pomiędzy nimi. <laughs> I ja tego korzenia nie jestem w stanie usunąć, tej mierznicy. No i nie wiem, może na siebie jakoś dobrze wpływają. Pozostaje mi mieć nadzieję, że tak jest, bo obawiam się, że nie będę w stanie jej się stąd pozbyć. Mam nadzieję, że chociaż w jakiś dobry sposób tu na siebie oddziałują. Także taką mam z nią przygodę. Tyle. Tym się chciałam podzielić. Czasami tak jest. Czasami tak jest. W jakimś pewnie celu, ale nie wiem. Nie wiem ten problem, jakie może mieć rozwiązanie lub być jakim <laughs> rozwiązaniem. Nie wpadłam jeszcze na to, na dobrą stronę tego. Więc jeśli macie jakieś pomysły, to zapraszam do burzy mózgów <laughs> albo doświadczenia z mierznicą. No bo na razie no, u mnie ona no, wygrywa z <laughs> jakiegoś powodu i no i właśnie mam taką tu zagwozdkę z nią. No, także to tyle o mierznicy. Pozdrawiam.